Siemano, z tej strony Rips i One, czyli Rips, jeden Rips razem. I witam was w Rankedzie, pierwszym, w piątym sezonie. Co tam, co tam se zagram, Jinx już tutaj, o. Dziękuję, do widzenia. A, myślałem, że ma AP, jednak nie ma. A ty nie ma last hitowania. Za każdego last hita gołą dupą w pysk dostaniesz. Nie ma! O Jezus. Lagerino. Mówiłem, za każdego last hita. Łoś ty gnoju! Ty kurde cwaniaro jedna ty. Ty wejgarowa ty. Cóż za place ten flash po chuj! Ale dobra. <laughs> Nie wiem po co był ten flash. No nie, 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 ty gejusie, ty gejusie, ty gejusie! Ty geju głupi! Czy jakbym miał flasha, to bym przeżył. Ale nie, przecież ja musiałem sobie sflashować tak o tutaj w pizdu. Dla swagu to był. Ale lagur? Nie trafiłem? Dostałem, czy ja ginę? Nie wiem, dobra, nie zginąłem. Czyli chyba wyszło git. Ale mi przypieprzył, ale ten gnój bije. No to trzeba go teraz ubić.
Udało ci się zabić wroga.
Aha, przepraszam, Zed low champ. Zed jest strasznie low champem. Ja w ogóle, bo ja ogółem preferuję takie low champy. Bo Veigar to jest strasznie skillerska postać. Tam musicie kliknąć ulta. No proszę ja ciebie! O nie! O nie! Co ja zrobiłem? Nie trafiłem go se, ale dupa, znaczy sku. Dobra, ale myślę, że go i tak ubijemy.
Udało ci się zabić wroga.
Także giń. Nie! Ale gejus! Ale gejus! Ale gejusy! Oni mnie po prostu nienawidzą! Jak już zabiję tego małego chujka, to już mogę ginąć ile chcecie. On chyba chce się ze mną bić, myślę. Ale dobra, za chwilę będę miał ulta, to go zabiję. Sru.
Udało ci się zabić.
Giń! Śmieciu! Co ty mi tu przylazłeś na mida, żeby co? Żeby tu żyć? Tutaj nie ma życia na midzie, a w szczególności, kiedy ja tu jestem, synek.
O Jezus Maria, o Jezus, Panteon całkowicie z dupy, nie? Ale ja głupio gram. Ale wiecie co? Podoba mi się taka gra. Bo dużo jest w tym beki. Przynajmniej z mojej strony. I po prostu jest tak luźno. Tak jak nawet nie na rankedzie. Wiecie, jak ludzie spinają dupę w tym lolu? Ja nie dam rady. A to ja mam już lifestyle'a. Co wy chcecie robić?
Nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany.
Ale wy jesteście gejusy tępe. Jak można mnie tutaj, kurde, pod wieżą... Czy oni naprawdę próbowali zrobić wieżę, podczas gdy ja pod nią stałem? To jest zaskakujące, jak ludzie potrafią być, wiecie, tacy... No, kurde, pewni siebie. Nie, ty gejusie! Ale ty jesteś gejowy, wiesz? Dawaj gnoja.
Udało ci się zabić wroga.
Oj ty, no i on znowu wierzył w to, że ma jakiekolwiek szanse, żeby mnie zabić.
Dwa trupy.
Jak już mówiłem. Ty geju, ty geju, ty geju, ty geju.
Zniszczono twoją wieżę.
Geje, geje, wszędzie geje.
Dwa trupy.
Co to robicie, synki? Synki, co to robicie? XT. <laughs> Od stary się wyzywa. Ale fajnie, nigdy tu nie miałem tureta, jakie to jest genialne. Ziomuś, czy tobie spada życie? O nie! Ciężko tam będzie cokolwiek zrobić. Niestety. Myślę, że jakoś tam wbijemy, tylko ja mam 2000 złota. I mało życia. Nie, nie zdążyłem użyć ulti.
Zabić wroga.
O tym właśnie mówiłem. Łatwo jest kogoś zabić, ale ciężej już, żeby przeżyć. Report all of them, except Paul. Except who? Your mom? You dare to speak? Ty gnoju. Tutaj... O Jezus, patrzy, o! Tutaj od matek się wyzywają. Synek!
Udało ci się zabić wroga.
Dziękuję, do widzenia państwu i panom i wszystkim tutaj zgromadzonym. I am Zed and I will fuck you in the ass. Proszę pana. To jest mój nowy build nowej generacji. Tudzież super ofensywny Zedzik. Dosyć szybko i sprawnie poszło w sumie. No, jak widzicie, mój build działa. Działa na Veigara tym bardziej. Także no... O fuck. O fuck, ale mnie skosili. No, ale ten build ma też swoje wady, zalety, niestety, jak wszystko. Giń! To się nazywa ofensywny build Ripswana. Dobra.
Koniec serii.
What? To jest ofensywny build! Ależ to było dobre! OPZ! To jest mój OP build, synek! OP build! Nie, ty śmieciaro! Ty jebana śmieciaro! Mamy full builda! 530 AD.
Dwa trupy.
Trzy trupy! Dawać, biegniemy po tą pętę, synek.
Koniec serii.
Ty kurwy babilońskie! Ty jebany mały skurwysynu! To chcę! 25 AD! Woo! 575 AD. Jezus, to ja muszę tu coś zmienić w tym buildzie. Muszę kupić jakiś stack item tutaj, bo to inaczej chyba nie da rady. A patrzcie teraz! Patrzcie, patrzcie, jak on spłynie! Patrzcie, jak ja go zburstowałem, tego barona.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi. Koniec serii.
Coś ty mnie tu robił. Coś, ty, co tutaj chciałeś mi zrobić? Przecież ja tu mam na jednego luja full życie.
Sojusznik pokonany.
A wyczekamy sobie tutaj na ciebie.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Gej! Nie masz szmaciarzu, ty! Łajzo muruńska, ty! GGWP Z ciągle... Nie, czekaj, tak o. GGWP Veigar Power się. <laughs> Dobra, także ja byłem Rips One, ale ten odcinek był głupi.